Da, siema widzowie, jesteśmy w nowym sezonie. Niestety wczoraj pobierało mi się osiem godzin ten update, a Mondrali
Nie wiem.
długo.
E, dziesięć może.
<laughs> Wygrywamy tą grę. Oczywiście Mondrala mnie zdradził, bo zagrał jeden jakiś tajkun.
Obbi, odgrałem obbi, zagrałem obbi na kreatywnym.
Dlatego kupiłem dwa poziomy, żeby wyrównać ten wynik. <laughs>
Trzeba wyrównać stosunki, przykro mi. Oh my god.
Ale mi... Czek... O! Pff, mam sześć F P S-ów, czekaj, muszę zmienić grafikę.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Ej, gdzie mamy iść?
La- lagują mi ustawienia! Lagują mi ustawienia!
Ja, ja umrę, jak ja wyląduję.
O, dobra, czekaj, da, daję średnie, daję średnie.
Jezus Maria. O mój Boże.
Dobra, o, jest lepiej. Mam sześćdziesiąt F P S.
Wiesz, bo Fortnite się musi zoptymalizować ci.
O, okej, moje F P S są to... O, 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 he! Nie, dobra, Mondrala. Bo wiesz, zaczęły się wakacje, tak, to znaczy to sezon wakacyjny się zaczął, no i pamiętasz, co się działo we trzecim sezonie, trzecim rozdziale z moimi F P S-ami?
Bo graliśmy, kurwa, tak dużo, że mieliśmy dwieście pięćdziesiąt poziomy.
Mondrala mi z sześćdziesięciu spada randomowo do trzydziestu F P S-ów, albo dwudziestu.
Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Mam, <laughs> miałem siedem sekund, siedem F P S-ów przez sekundę. Okej, it's not funny. It's not funny.
Ej, kuszę, co to jest? To jest ten nowe pi- ten nitro picie, o którym mówi e, Top five Game.
Okej, nie, dobra, muszę, muszę dać na niskie, muszę dać na niskie.
Musi, muszę się podzielić z tobą, chodź tu. Co ty wyprawiasz?
Mój komputer nie jest stworzony do grania w tę grę.
Mogę przebić teraz to?
Ej, to jest samo... Auć, no nie, czekaj, muszę, muszę jeszcze niżej, jeszcze, jeszcze musimy niżej. Dobra, dałem sobie na niskie.
Palimy się, nasze miniaturki się palą.
Nie. Halo?
Już nie.
O.
No halo.
Au. O. O, miałem trzy F P S-y. Moje F P S-y się nie zmieniły, da, po, po co ja w ogóle da, da jebać, wal, walić to, daję na wysokie ustawienia.
Ej, opony terenowe. O, o, ej, tu są, mogę normalnie auto obdusić, to co jest? Wjechałem w boksy i teraz, o kurna. O cholera. O cholera. Ty, wsiądź do mnie, patrz, całe auto zmieniłem.
Widzę.
Wsiądź tutaj, będziesz mógł sterować tym, e, wieżyczką, bo to jest granatnik jakiś.
Dlaczego mam takie tragiczne F P S-y w Fortnite?
Nie wiem. Bo na komputerze nie jest dobrze zoptymalizowany. Nigdy. Na konsoli tak, jest dobrze, ale nie na tym. O, teraz mam karabin maszynowy, on jest better na pewno.
Ma, mam, mam sokole oko.
Mo- możesz strzelać? Uuu.
Let's play Fortnite.
Ulala.
Co to było?
Jakieś inne opony wziąłem, co jest?
Pancerne. Ta, wiedź tu, we, wiedź w to.
Co to? Jadę tam, to jest boost ten, nie? Co daje turbo na auto. O cholera!
Robiłem zadania.
Musimy zwiedzić miejscówki nowe. Ej, bo to ma turbo, co jest? What the fuck? I dałem mu jakiś upgrade, co ma teraz turbo.
No. Nie, on ma normalnie turbo, przecież oglądaliśmy wczoraj film.
Cześć, serio? Ale to nie był jakiś upgrade, co mu daje turbo?
Nie wiem.
Kurde, fajnie. Tak.
Tam jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden raz musimy wjechać do takiego kółka. Tam, tam było.
No. O.
Nie, nie jedź do tej miejscówki, ona mi niszczy komputer, ona niszczy mi komputer, nie jedź tam.
Cięcidło. Dobrze, ja chciałem, chciałem ją tylko zwiedzić.
Ja też.
Jeszcze to jest kółko jedno.
Nie, ale tu już byliśmy.
Jezu.
Ta jednak się zaliczyło, nie? Auć, boli, bolą mnie, bolą mnie.
W ogóle paliwo się resetuje, gdy wchodzę w te kółeczka. Fajnie, w końcu paliwa są nieskończone. Jak ta, co my mamy?
Grota, grota, grota.
Jestem pewny, że to się będzie działo ten wakacyjny event tu się będzie dział. Jestem pewny. Tak jak w czwartym rozdziale.
<laughs>
W czwartym rozdziale była randomowa kurwa zadupie, gdzie była woda i plażowe te i tam się dział jebany cały event. Tutaj też będzie. Ciekawe, czy event w tym roku będzie w końcu chociaż mid, bo ta, przez ostatnie trzy lata eventy były tragiczne.
Trzy. Masz rację.
Wszystko będzie dobrze.
<laughs>
Żaden nie był dobry. Ej, to jest to coś, co chyba daje.
Ostatni raz to był w drugim rozdziale, siódmym sezonie.
No.
Wiedź w to.
Jebać burzę, jedziemy tam. Czekaj chwilę.
Little whip, little whip, take a leap.
Chyba nikt nie zabił tego bossa jeszcze.
Mam nadzieję.
Tak nie jebać.
Nie, dobra, ale dobra, chyba umarliśmy w tej rundzie.
Chyba na pewno, ale musimy zwiedzić te wszystkie miejscówki.
Ała, ała, miałem sześć F P S-ów.
Wszystko, wszystko będzie dobrze.
Nie, nic nie jest dobrze. Pewnie się okaże, że i tak będę miał trzydzieści procent, że słychać mój mikrofon w tym filmie.
Wszystko będzie dobrze.
A, a dałem, że jest dziewięćdziesiąt pięć.
O kurde, patrz jaka oaza spokoju tutaj normalnie.
Tu będzie się dzieć nowy ten wakacyjny.
<laughs> Tak, to będzie jakieś... Ej, bo tam są typy z medalionem, musimy zwiedzić miejscówkę.
Tam będzie się dzieć wak wakacyjny ten wak... Toj, toj.
Tak, to wygląda jak w ogóle jak, to wygląda jak duży silnik.
Autor, co autor miał na myśli?
Okej, zwiedziliśmy, a ci tam są, możemy spierdalać.
A czekaj, jakie są jeszcze miejsca, w których nie zwiedziliśmy? Dla wszystko wiedzieć. Wiesz, że tym się da jeździć?
Nice.
<laughs> Żartuję.
Ej, dosłownie kurwa wszystko zwiedziliśmy, nic więcej nie ma, serio?
A tu pusto.
Szczerze, to, to że jest piasek, to takie, takie ose jest według mnie. Oni chyba za nami jadą, coś tak myślę. Że tutaj strzel... Smart boy.
Wiesz, że... Czemu ja ich nie trafiam? Czemu ja im zadaję H P trzydzieści kilometrów na
Paczkę.
Ej, bo włączyło mi się kalkulator. Ej, bo nas niszczą.
Spoko, loko.
Ła! Jezu, ja nawet nie widziałem, jak auto wybucha! Ja nawet nie widziałem, jak auto wybucha, dosłownie, ja nawet nie widziałem, mi, mi zeskipowała animację wybuchania.
Tak, ci takie lagi?
Tak. S A, S A.
On ma, on ma mityka. On ma, uciekaj. Dobrze robisz, on ma mityka.
Boli! Boli! O, moje F P S-y, moje, I'm dying. Uh, uh, my country is burning, my eyes are tears.
<laughs> W ogóle mi się jakieś sterowanie zresetowało, nie miałem nic robić. Czemu się w ogóle nie da wziąć tego z tych boksów na przykład i nieść? Jedź w te zielone ludki, one ci dawają boosta, te zielone ludki, jak wjedziesz w nie chyba.
<laughs> Wow, widziałeś ten trik? G T A pięć.
Czemu, czemu ja mam efekt? Czemu mi pokazuje, że mam efekt ten?
Nie żyjesz. Ała.
Właśnie wiem, wszystko będzie dobrze.
Mam takie F P S-y, że mi skipuje wszystko.
Daj na niskie, może.
Niskie nic nie dają.
<laughs> Czemu ci tak laguje?
Niskie są takie same jak średnie. Bo wiesz, bo jest wakacyjny sezon i to zawsze tak się dzieje.
W tamtym sezonie było dobrze, co nie?
No, to tylko to przez to wakacyjne Mądrala sezony. Pamiętasz, trzeci sezon, trzeci rozdział.
Gdzieś...
My country's burning. My eyes are tears.
My eyes are tears, bro. Ten piasek jest taki mid trochę. Jakby tutaj fajnie...
Ocalę cię, patrz na to.
Czy w ogóle skąd się zrobił ten biom nagle? To jest ten biom z tego z Lego Fortnite.
Bra.
Skąd nagle się zrobiła jebana sawanna w jeden dzień? Rozumiem, że piasek przyszedł, ale skąd się sawanna zrobiła nagle?
Fotosynteza.
Czemu? Dosłownie, sawanna normalnie się zrobiła.
Ja postawiłem podłogę, przecież... No, jebać.
Weź po tej grze, może wyjść z gry i wejść, może naprawi F P S-y.
Nie, to nie zadziała, nigdy nie działa. Myślisz, że dlaczego jak graliśmy dwa lata temu w wakacje, to mi spadały F P S-y do sześciu?
Jezus, czemu... A w tamtym sezonie było dobrze. A w tamtym sezonie było dobrze, nie?
No tak, bo nie był wakacyjny.
Ej, bo oni to... Boję się. Ej, na dół mogę iść, schodzę na dół. Jest skrzynia.
Yo, yo, you're done, <laughs> you're done.
<laughs> Jordan. Jordan. Woda.
Oj, tu idą! My country's burning, my eyes are tears. No kurde, nie no, nienawidzę tego sezonu.
Idę za tobą?
Najgorszy sezon Fortnite, najgorszy sezon Fortnite.
<laughs> Bro, this season sucks.
Bro, spoceńce wróciły ze swojego urlopu.
Ale spoceńcy były cały czas, po prostu rzadziej ich wzięliśmy.
Właśnie. Przez to, że wygrywaliśmy gry.
Ej, dosłownie, po prostu zbyt długo nie graliśmy i ta gra, gra myślała, że jesteśmy chujowi. Znaczy jesteśmy chujowi, ale... <laughs> Wiesz.
Wiesz, gdzie jestem?
I sejfy nadal są, znaczy sejfy.
Oni mnie dalej gonią. Oni mnie dalej gonią.
Ja pie... Oni się dalej gonią, faktycznie widzę to. <laughs> Idę do ciebie zaraz.
Uh, the first thing important to do during a game is having a good mindset.
Real.
Oni, oni sobie nie pozwolą, oni sobie nie pozwolą, oni mnie nie, nie zostawią, oni, oni po prostu, oni mają za duże ego.
Oni mają to kolego, nie? Ale przecież faktycznie wszystkie auta mają teraz boosta, fajnie.
Bro, what the fuck? Widzisz gdzie, widzisz ich?
Tak.
Widzisz?
A nie, już nie widzę tego kółka.
Gdzie jestem? Widzisz, gdzie jestem? Widzisz, gdzie jestem?
Idę do ciebie. <laughs> Ja pierdolę. To za typ.
Tak chyba już nie, oni postanowili mnie...
Jeszcze nie gonią. Czyli mówisz mi, że piasek przyszedł randomowo, co nie? I nagle na dole mapa jest pełna piasku. Okej, rozumiem, ale czemu nagle jest e, połowa mapy ogólnie, cała prawie, tak jedna trzecia bardziej jest pełna e, sawanny, jakby te, piasek przyszedł, okej, ale sawanna od razu? Co? Kurwa. Minecraft, ach, update. Dobra, idę do ciebie. Jakaś muzyka leci. Co we mnie strzelają? Ej, w ogóle to auto teraz ma... Czemu to auto ma nagle tysiąc pięćset H P? Co jest?
Gdzie ty jesteś?
Jadę do ciebie.
Mam taki sam lód od początku gry.
Właśnie, ja mam te normalne szybkie auto, co nie? I ono ma tysiąc pięćset H P teraz łącznie. O, tysiąc czterysta. Czekaj, jadę do ciebie, ty jeżdżasz.
Objeżdżam całą mapę Mądrala.
Chuj. Jakby pociągu nie ma, zapomniałem.
Bra.
Ale to są turba nagle? O, działko teraz mam. Jak to działko działa w ogóle? Po prostu sie-, ten, y, siedzisz jako pasażer i możesz strzelać?
No.
Po prostu. Okej. Yes, it's you, baby.
Lady, hear me tonight.
Fajne są teraz te stacje, tylko za mało jest tankowania.
Ktoś do nas strzela.
Co? Serio?
Tak słyszałem.
O, lala. Mam coś dla ciebie.
I don't wanna live that way. Ej, palnik wrócił.
Serio? Fajnie.
No.
Oj.
Poprzedni sezon był lepszy, miałem tam dobre F P S-y.
<laughs> Jest ten palnik, a... Chodź tu. Trzeci rozdział vibes.
Nie wiesz co?
Przepraszam bardzo.
Nie, dobra, nie, tak nie jest.
Ma. Musisz po tej grze zostawać, spróbować. Oh shit! Musimy go spalić.
Bot.
Jason Momoa. Mam...
Czemu w ogóle dach się zawalił randomowo?
Nie wiem. Dzięki.
Mam kombata.
<laughs> Mam tylko P M-a. Ja mam nic więcej nie mam, tylko P M-a, pistolet.
A ja mam full przez całej amunicji, to znaczy mam do R P G. R P G wróciły.
Pożyczyłbyś?
Masz R P G?
<laughs> Koło wypadają z tego? Nie.
Ej, auto tu jest. Po co mi ammo do R P G? Mam full.
Bo masz R P G, nie?
Mam full i nie mam R P G.
Co ty zrobiłeś? Co się stało? Czemu nas do tyłu to wybiło?
<laughs> To, to, by, to było ten, jak ci pokazywałem te G T A, że koleś wypadł z okna.
What the fuck? <laughs> Tak, po prostu typ y, na niego ma kamerę przez milisekundę, to jest P M.
Ej, co to jest?
Typ ma... Ej. Dziękuję. Typ ma na nim kamerę przez milisekundę, a on wyjebuje go poza mapę.
<laughs> Nie, czemu to było takie śmieszne? Tak.
No nie wiem, to było tak sudden, ale czemu w ogóle ten... E, chcę go kupić, a nie mogę, nie stać mnie. Weź go ty wynajmij. Zapomniałem, że jest gold.
Czemu ja?
Bo nie mam golda.
Gdzie on jest?
Na górze.
O, on jest lekarzem, no, no nie stać mnie.
A nieważne. Leka, <laughs> nie stać się. Muszę, muszę zobaczyć, ile on kosztuje. Jezus Maria, Slavery się stało za drogie teraz.
<laughs>
Ja pierdzielę. Idziemy tam, idziemy do tego, zobaczymy, czy coś się zmieniło w tych sejfach. O, w typy w środku. Czemu w ogóle dziesięć graczy jest? Aż takie spoceńce są w tej grze?
Nie wiesz, nowy sezon jest.
To.
Muszą wbić te, te Unreale.
Teraz mogę go kupić chyba. <laughs> Co to?
Wymyry.
Co za gówno? What the fuck? Kusza, a ta kusza mi się nie podoba.
Chodzi o te nogi ze czwartego rozdziału trzeciego sezonu.
Dosłownie. <laughs> Właśnie jak teraz wyglądają te... Ale modyfikacja teraz jest ładna. Ale nadal nie lubię jej. <laughs> Ej, zbyt skomplikowana teraz jest. Nie no tak sama, ale zbyt dziwnie się to zmienia.
Powiem ci ludzie, co mnie gonili przez połowę mapy, jeszcze żyją. Jakieś strzały były.
Kupiłem... Kupiłem zmodyfikowanie broni, <laughs> ty strzeliłeś.
Ja? Nie.
Nie? Daj mu do pompy, nie mam żadnych.
Ja też.
To są typy, faktycznie.
Siema.
Mi, mi grę zlagowało, jak do niego strzeliłem!
A to bot. E, tak zawsze będziesz miał. Na pewno, gdy będziemy mieli jeden H P, to ty będziesz mieć laga.
Ja, ja bym go trafił, gdyby mi grę po prostu nie zrobiło tak.
Umrzemy.
Q?
Uciekamy stąd.
Release me. Nie, tak, wakacyjne sezony są najgorsze. Nie dość, że mają do, do dupy eventy, do dupy eventy są, to jeszcze
Dla twojego komputera? Tak. Eventy są?
te, te wakacyjne, te cringe'owe, te, te stinki.
A, no to, to kurwa mać, one są najgorsze w roku. One były fajne w drugim rozdziale, w pierwszym, ale teraz są chujowe.
Bro, od pierwszego do drugiego była Sigma.
Teraz ssają.
Się podła to lawa.
Tak. Nie wiem, wiesz co? Modyfikujemy.
Wiesz, że ich nie trafię.
Tam spoko, loko.
Wiesz, że wyjeżdżamy ze strefy.
Dlatego się wracam. Co te koła w ogóle dawają?
No, że są pancerne, że nie, nie zostaną zestrzelone.
Są takie same. A. Na hita nie zostaną może. Pewnie zostaną, ale na hit więcej. Ten nowy sezon jest niesamowity. Ale się łatwo przebija przez wszystko.
No, twoje auto też.
Co to? Co to jest? Za mało... Zminęło zbyt wiele kręgów. Co? Nadajnik spustkowy. Co?
A spierdalaj.
Pokazuje, gdzie są gracze chyba. No. To się nie zmieniło nic. Zimowy biom został dosłownie taki sam, więc...
Mój lód nie jest aż tak tragiczny.
A to mój jest.
Mam dalej tą samą broń od początku gry. I'm still standing.
Ej, ale ej, jestem zdenerwowany. Teraz to auto nie ma nieskończonego boosta. Ej, wiesz, że się chciałbym wygrać, ale na pewno nie wygramy, bo są takie specjalistcy w tej grze.
Jest siedem osób. Dziękujemy.
Ej, bo niszczy samochód.
<laughs> Co za idiota.
Próbuję go naprawić. Naprawiam go. Naprawiam samochód. O, fajnie. Chcę tak. O, teraz mogę zmienić to i mogę... O, tak się zmienia, fajnie. Teraz ty prowadź, chcę postrzelać. <laughs> Co?
To nie my, patrz.
To nawet ammo nie ma. Ej, widzę typów.
Gdzie?
E, tam, tam, tam jest auto. Uciekaj. <laughs> To nie jest warte. Oh shit. Przejdź przez most. Darmowy booster.
Trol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 o.
Jadą.
Trololololololololo.
<laughs> Co za debil. Przedstawili nas, bo zdążyłem zadałem, a tam jest typ. Nie zostawili nas, ale jestem w aucie.
Lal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 a.
Uciekaj jak najdalej się da z tego miejsca, bo...
Co to jest?
Czym się... Dobra.
Chcesz to?
Nie.
Kurde, no jaki debil wymyślił pancerne lampy!
Dostał za trzydzieści, co jest? Trafiłem go. Jedź na królewskie korty może. Zostały cztery teamy.
Gdzie się ukrywamy?
Czemu jak się wjeżdża i wyjeżdża z wody, to jest dźwięk niszcze. Ej, trzy teamy. Umrzemy. Ten jeden team jest spocony.
Gdzie się ukryć?
Eee, nie wiem, na razie weź jedzie dookoła. Weź tam pojedź, tam pojedź i pojedź na prawo teraz. Na pra- tutaj na parking. No, mamy nowe. Nowe auto. Albo znajdziemy może palnik. Szukajmy palnika. O kurwa, idealnie, że po drugiej stronie, nie?
Da, mamy, mamy czas, bo nikt tu nie przyjdzie.
Ej, formację mam. Tak, i tak umrzemy, ale będziemy kurde top trzy w pierwszej grze.
Jesteśmy the best of the worst.
Muzyka. No. Nie ma żadnego palnika.
Um.
O cholera. Oni wygrali poprzednią grę.
I'm still stand.
Umarliśmy. Bierzemy nowy samochód, czy ten? Nie no, ten bierzemy, walić to.
On wybuchnie za trzy.
My umrzemy, oni mają wszystkie medale chyba. No, nie mamy szans, ale przynajmniej drudzy byliśmy. Umrzyjmy wiedząc, że byliśmy mid.
Umrzemy wiedząc, że byliśmy najgorszymi graczami w tej rundzie.
No, ta, a jeden kill mam, a ty dwa, nie byliśmy najgorsi możliwi. Kampmy się tu. Ich nie ma. Oni są po drugiej stronie.
Kampmy się tu.
No na chwilkę. Idą tu.
Są tu?
Tak. Chodź na dół.
Gdzie? Mam, mam, mam impulsy.
No na dół. Okej, to wybij ich tu, burz. Co ty, co to za impulsy są? A to oni rzucili.
Grę mi zlagowała, jak rzuciłem granatem. Do...
Ja pierdolę. Ej! Czy oni ci strzelają?
Oni są desperacy. O, to są ci sami, to są ci sami. Nie no, nie wiem. Nie mają auta.
To są ci... A. Oni są w samochodzie?
Nie.
Słyszałem ich. Co się dzieje? Czemu... O, dobra, dobra, wejdź tutaj. Teraz będą tu iść.
No. Ej, zabiłem go prawie, maloła. On ma jeden H P. Tu jest. O, oh shit.
Czy, czemu mam bandaże? Czy, czy, czemu bandaże mam? To, kurwa!
Ile miałeś F P S-ów?
Miałem sześć F P S-ów i mi broń zmieniła na bandaże!
Ile miałeś F P S-ów?
Jebać! Nie, ten sezon jest tragik, nie gram już nigdy w niego. Żegnajcie widzowie, jebać tą grę.